Dzień dobry wszystkim. Na dzisiejszej uroczystości, która przede wszystkim inauguruje noworoczny rok dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty, ale także jest upamiętnieniem osiemdziesiątej szóstej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej, witam bardzo serdecznie posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej dziesiątej kadencji pana Antoniego Macierewicza. Witam przedstawicieli organu prowadzącego naszą szkołę, pana starostę powiatu tomaszowskiego, pana Mariusza Węgrzynowskiego. Serdecznie miło mi jest powitać skarbnik powiatu tomaszowskiego, panią Beatę Zysiak. Witam naszych zaproszonych gości z uczelni, z którymi współpracujemy. Dojechała do nas pani prorektor do spraw kształcenia Akademii Nauk Stosowanych Stefana Batorego w Skierniewicach, pani profesor doktor Barbara Tęgowska. Witam przedstawicieli Polskiego Komitetu Normalizacyjnego w osobie pana Wojciecha Mazurka. Miał być jeszcze z nami pan Paweł Kurski, ale niestety zaniemógł. Także życzymy dużo zdrowia. Witam przedstawicieli Hufca Pracy, panią Karolinę Chemik i panią Dorotę Banaszkiewicz. Bardzo serdecznie witam przedstawicieli firm współpracujących z naszą szkołą. Na początku panią koordynator do spraw komunikacji społecznej i edukacji Zakładowego, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych Oddział w Tomaszowie Mazowieckim, panią Martę Markun. Witam dyrektora kontrolingu Drosel Holding S A, pana Karola Majdę. Witam właściciela firmy Pasieka, pana Marcina Jarosa. Witam przedstawicieli Rady Rodziców. Nie wiem, czy jest z nami pani przewodnicząca, pani Monika Jajek miała być, ale nie widzę. Natomiast witam wszystkich rodziców, którzy dotarli na naszą uroczystość.
Bardzo serdecznie witam wszystkich wychowawców, nauczycieli, pracowników administracji i obsługi. Ale najbardziej cieszę się z obecności Waszej, drodzy uczniowie. Witam bardzo serdecznie uczniów zarówno technikum numer dwa, zarówno szkoły branżowej pierwszego i od tego roku drugiego stopnia również w Tomaszowie Mazowieckim imienia Stanisława Staszica. Bardzo serdecznie wszystkich Was witam. Oczywiście witam także tomaszowskie media, które będą nam towarzyszyły i zapraszam do prowadzenia dalszej uroczystości naszą młodzież. Dziękuję.
Dziękujemy. Uroczystość rozpoczniemy od wprowadzenia sztandaru i odśpiewania hymnu państwowego.
Prosimy wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy. Sztandar Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer dwa imienia Stanisława Staszica w Tomaszowie Mazowieckim. Wprowadzić. Do hymnu.